Czyli idziesz tak po prostu? Co chcesz mu powiedzieć?
Jeszcze nie wiem. Jeżeli będziemy się dobrze razem bawić, wyczuję odpowiedni moment i powiem mu, co czuję. Po prostu. To nie taekwondo, bez przesady. Idziemy tylko razem na basen. Nie muszę mieć zaplanowanego każdego ruchu. Jutro opowiem, jak poszło.
Jasne.
Wiesz co, Kim? Jesteś bardzo zabawny i miły i uroczy, a ja chciałabym czegoś więcej niż przyjaźń.
Serio? O, Marinette, gdy jesteś przy mnie, czuję się jak we śnie. Jakbym pływał w najpiękniejszym oceanie świata. Dałbym ci wszystkie baseny w prezencie, gdybym mógł, ale mam tylko ten malutki drobiazg.
Och, Kim. Bardzo cię kocham.
<laughs> Chloe miała rację, pająki są takie śmieszne. <laughs>
Hej, wy dwie!
Od tej chwili twoje życie będzie wieczną udręką Dipęczę. Nawet jeśli zamkniesz się na resztę swoich dni we własnym pokoju, nadal będziesz gwiazdą TV Obciach w całym internecie!
O, śmieszny kawał, prawda? Boki zrywać. <laughs>
Hej, daj jej spokój, powinieneś się wstydzić!
Co jest? To był tylko niewinny żarcik.
Nigdy więcej już się w nikim nie zakocham.
To nie twoja wina, Marinette.
Właśnie, że moja! Miałaś rację. Mogłam się domyślić i przygotować się. Mogłam mieć plan, mogłam bardziej uważać. Nigdy już nie powiem żadnemu chłopakowi, że go kocham, dopóki nie dowiem się o nim wszystkiego. Czy jest miły, czy nie, czy jest troskliwy, co robi po szkole i z kim. Muszę wiedzieć wszystko. Datę urodzin, drugie imię, plan zajęć, jego ulubiony deser. I na pewno, że nie trzymasz tamy z tą złośliwą Chloe.
A potem Bez żadnego powodu zaatakowała mnie tą swoją ohydną nogą. Miałam niebywałe szczęście, że nie zostałam zraniona, a potem byłam świadkiem zbrodni na niewinnym telefonie.
<clears throat> Obawiam się, że niewiele mogę pomóc. Wydarzenia miały miejsce po zakończeniu lekcji, poza terenem szkoły. I to nie był twój telefon.
O! Fatalna sprawa. Ale tatuś, gdy się dowie, jaki pan jest niekompetentny, znajdzie nowego dyrektora o większym poczuciu sprawiedliwości.
Chwileczkę, panno burżuła, nie zawracajmy burmistrzowi głowy takimi bzdurami. Soklin, zostajesz zawieszona na 2 tygodnie.
Jak to do końca roku szkolnego, a co z samorządem klasowym i co z balem?
Masz ci los.
Soklin, zaczekaj. <laughs> Przepraszam cię. To wszystko przeze mnie zostałaś ukarana, bo się za mną wstawiłaś.
Zawsze trzeba walczyć w dobrej sprawie. Nie należy kierować się szansą na wygraną tylko tym, co jest słuszne, a co nie. Pamiętaj, Marinette, musisz wiedzieć, kiedy wkroczyć. Tylko tak możesz zmienić coś w życiu.